Siemandero, dzisiaj pokazuję mój album z Match Attax, już uzupełniony, bo ostatnio mi przyszedł. Pierwsza strona Tottenham, druga Liverpool, Arsenal, Manchester City. Jak coś, to sobie stopujcie. I teraz włączę flasha. O wiele jest lepiej. Możecie sobie zastopować na jakimś klubie i zobaczyć, jakie mam. I zasubskrybujcie i lajkujcie po więcej odcinków z otwierania kart jakichś. Ogólnie z więcej filmików z jakichś rzeczy. I tyle. I tu w ogóle jest tak dziwnie, bo tutaj kluby są po pięć kart, nie wiem czemu. Na przykład Rangersi, Porto. O, i tu te Camp Championy są ładne. Counter atak i tutaj Showboat mam wszystkie. Magic Memories, Steel Strike, yy, tu sto klub, a tu sto jeden Dembele. Tutaj yy, Black Edge i tu ostatnio trafiłem Lamine Yamala. Tak się prezentuje. Poczekajcie. Dobra, jestem. Tutaj płytki. Tu infinitki. Dzisiaj trafiłem Robercika powtór-, powtórkę Hall of Fame. Yy, te limitki są mega ładne. Brakuje mi Filipa Lama. Tu limitki, Starboye i ten Gold Blast i Speed. Speed Strike i Starboye. Good Boye. Dobra, i to na tyle. Subskrybujcie i lajkujcie. Cześć i naura.